Cześć, witam was drodzy widzowie i serdecznie pozdrawiam z Demon's Souls. Zapraszam do kolejnego odcinka na wstępie. No niestety muszę was przeprosić, bo nie wiem, co się stało, że poprzedni odcinek mi się nie nagrał. Ja tak w skrócie postaram się opowiedzieć, co nam się udało. Tutaj otworzyliśmy przede wszystkim sobie skrót. Musimy wjechać w tej chwili na samą górę. Na dole jest kowal, drugi. Jak widać w krainach oni też występują. Tutaj mogliśmy oczywiście sobie różne znajdźki znaleźć i tym podobne rzeczy. Dobra. I tutaj było wejście właśnie, jeżeli będziecie kuźniami podążać dalej. Aha, dobra, tutaj wszystkich mamy teraz. Będziecie podążać dalej kuźniami, to tutaj zajdziecie tak naprawdę, więc nie ma co się martwić. Dobra, dwóch, dwóch, tylko. A, tam jeszcze jeden. A, to ci! Właśnie, tu byli tacy z tymi mieczami. Dobra, ale też sobie ulepszyłem halabardę w poprzednim odcinku, więc tutaj oni nie stanowią jakiegoś ogromnego na nas wyzwania. I tutaj tak naprawdę idąc kawałek dalej mogliśmy się tu dostać. Tam przechodziliśmy przez jedną z giełd, tutaj wejdziemy w kolejną. Coś tutaj nam rozświetla, dokładnie pułapka. Jak żeby to mogło być inaczej. Trochę oberwaliśmy. Kurczę, ja chcę ciebie namierzyć. Dobra, już. Koniec zabawy. A, tu nic nie ma. Także w poprzednim odcinku ja wspominałem, że ja nazbyt nie znam tej lokalizacji. Fantastycznie, tu jeden był. Backstab. Elegancko, na strzalik. Trzeba przyznać, że ta lokalizacja całkiem fajnie wygląda. W moim odczuciu jak na razie chyba prostsza od Boletarii i tam drogi pana, ale no zobaczymy, jak to będzie dalej tutaj. No my też tak naprawdę mamy ulepszoną postać. Halabardę mamy na czwartym poziomie.
To wygląda, jakby się miało zawalić. Dokładnie, dobre przeczucie. Tak samo było przy tym urzędniku. Okej, ale my tu przeszliśmy. Ja miałem wrażenie, nie wiem, czy wy słyszeliście, że ktoś jakby chodził przez chwilę. Czy to my byliśmy? Okej, i tu jesteśmy praktycznie na początku, tak? Dobra, czyli możemy iść dalej i przejdziecie przez ten teren razem ze mną. Tutaj mamy takie aligatory z lawy, z którymi też przyszło się mi zmierzyć w odcinku, który oczywiście się nie nagrał. Ja teraz będę się starał spoglądać tak naprawdę co chwilę na podgląd, czy wszystko się nagrywa. Tutaj możemy sobie, są znajdźki. Jest jedna znajdźka, tak naprawdę, jak pokonamy aligatory z lawy. I tutaj walczyliśmy z tymi stworami, bo nie wiem, jak ich nazwać już, z pogrzewaczami. Bo chyba tak to się nazywa fachowo. A jeżeli ja tutaj się pomyliłem, to proszę poprawcie mnie. Okej. Dobra, myśleliśmy w prawo, tak. Tym razem w lewo trzeba się udać. Jaszczurka! Kurde! Nie! Biegnij, nie! Wycofaj się. Leczenie. Ten drugi też tu podejdzie. Ogrom było ich tam i jeszcze na nas rzucali głazami. Ty też się zaciekawisz moją osobą? Oni nie są nadzwyczaj szybcy, dlatego ta walka jest z nimi taka prosta. Ale tam jeszcze spora grupka. Tak coś też myślałem. W tej grze trzeba się rozglądać. Tak naprawdę spoglądać w każdym kierunku, aby nic nie ominąć. Pytanie, czy tu na górę byśmy się jakoś dostali. Wygląda, że może tak.
<clears throat> Ale chyba niekoniecznie z tego miejsca. Ale też tam nic jakoś nie widzę, żeby było jakaś znajdźka do zdobycia. Trawa sierpa księżyca. O! Widzicie? Mówię. W każdym miejscu. A, i teraz zajdziemy ich od tyłu. Stalowa tarcza. A jak my z nią byśmy wyglądali z obciążeniem? Zdecydowanie za duże obciążenie. <clears throat> Musimy poinwestować trochę w siłę. <clears throat> Przepraszam, nie wiem, coś dziś mnie męczy kaszel. Odłamek ostrego kamienia. Dobra, i po wszystkich wygląda na to. <clears throat> Mamy przy sobie 3100 dusz. Dobra, tam mieliśmy ten skrócik. Już ruszam, musiałem się, drodzy widzowie, wyciszyć. Po prostu kaszel zaczął mnie męczyć. Niewyobrażalnie. Kurczę, oberwaliśmy. Jak on jeszcze tu przeżył? Coś mi wydaje się, że pieski słyszałem. Tylko bez tarczy to fantastycznie to nie wygląda. Tego raczej chyba trzeba w oburącz załatwić. <clears throat> Dobra, drugi raz oberwaliśmy. Teraz chyba jesteśmy tu bezpieczni. Stąd przyszliśmy. Tak. Przynajmniej tak mi się wydaje na ten moment. <clears throat> I tutaj musimy sobie zejść. Kurczę, tam jeszcze jakaś znajdźka stąd. Widzicie? <clears throat> Kurde, ale się zlękłem w tym momencie. No te psy potrafią zaskoczyć, no. Nie ma na nie siły. A, dobra, tu jest znajdźka. Nie spadnijmy tutaj do tej lawy. Okej. No dosyć duża ta lokalizacja obszarowo. Nie jest ona jakaś malutka, tak jak Boletaria. <clears throat> Dosyć tu musimy poprzechodzić. No i nie zdążyliśmy pierwsi. Tego już od tyłu. Nie przemęczajmy się w tej walce. O, z niego wypadną dla nas fantastyczne prezenty. Ale przejrzystego kamienia my potrzebujemy twardego, nieznanego bohatera. Kurde, chciałem blok. To mi wygląda, jakbyśmy mogli użyć. No i co to? A, i tu w poprzednim odcinku też pokazywałem, że widziałem znajdźkę w oddali i zastanawiałem się, jak przez lawę do niej się dostać. W związku z tym to jest prawie, prawie, prawie na samym początku. Ja myślę, drodzy widzowie, w tym miejscu zwyczajnie się pożegnamy i po prostu ja was zaproszę do oglądania do następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie.